Słowo Boże na dziś, wtorek 28 marca 2023 roku. Czytanie z księgi liczb. Od góry chorszli Izraelici w kierunku Morza Czerwonego, aby obejść ziemię Edom. Podczas drogi jednak lud stracił cierpliwość i zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi: Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi tak, że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie, wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. I wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza sporządź węża i umieść go na wysokim palu wtedy każdy ukąszony jeśli tylko spojrzy na niego zostanie przy życiu sporządził więc Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu i rzeczywiście jeśli kogoś wąż ukąsił a ukąszony spojrzał na węża miedzianego zostawał przy życiu oto słowo boże psalm responsoryjny 102 wysłuchaj panie mojego wołania Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a moje wołanie niech przyjdzie do ciebie. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, nakłoń ku mnie twe ucho. W dniu, w którym cię wzywam, szybko mnie wysłuchaj. Wysłuchaj, panie, mojego wołania. Poganie będą się bali imienia pana, a twej chwały wszyscy królowie ziemi, bo pan odbuduje Syjon i ukaże się w swym majestacie. Wysłuchaj, panie, mojego wołania. Pan przychyli się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modłów. Należy to spisać dla przyszłych pokoleń. Lud, który się narodzi, niech wychwala Pana. Wysłuchaj, Panie, mojego wołania. Spojrzał Pan z wysokości swego przybytku, popatrzył z nieba na ziemię, aby usłyszeć jęki uwięzionych, aby skazanych na śmierć uwolnić. Wysłuchaj, Panie, mojego wołania. Chwała Tobie, Słowo Boże! Ziarnym jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto znajdzie, będzie żył na wieki. Chwała Tobie, Słowo Boże. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a Wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, Wy pójść nie możecie. Mówili więc Żydzi czyżby miał sam siebie zabić skoro powiada tam gdzie ja idę wypuście nie możecie a on rzekł do nich wy jesteście z niskości a ja jestem z wysoka wy jesteście z tego świata ja nie jestem z tego świata powiedziałem wam że pomrzecie w grzechach swoich jeżeli bowiem nie uwierzycie że ja jestem pomrzecie w grzechach waszych powiedzieli do niego kimże ty jesteś odpowiedział im Jezus Przede wszystkim, po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus. Gdy wy wyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię wam to, czego Ojciec mnie nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.